Cześć kochani, mamy kolejny tydzień, w zasadzie piątek już jest. W tym tygodniu nie za wiele miałam czasu, żeby coś porobić, a jak już robiłam, to po prostu nie kręciłam, bo no, nie ma, nie miałam na to czasu. Także dzisiaj pokażę Wam, co zrobiłam w tygodniu i potem zobaczę, co będę musiała zrobić dzisiaj. Zaczynam urlop dziesięciodniowy, więc będę mogła sobie trochę w tym ogródku poszaleć. Może się zabiorę w końcu za, yy, ko-, yy, za porządki wkoło tego oczka, chociaż zacznę, bo się obawiam, że to będzie bardzo ciężka praca z tą hederą. I dzisiaj ma przyjechać kora, czyli będę mogła sobie pokończyć to wszystko, co mam zaczęte z korą. A ja mam jeszcze jakieś tam plany, gdzie jeszcze dalej tą korą będę wysypywać. Za mną kwitnie, widać go? Ten piękny klimatis. Miałam pytanie o niego, co zrobię, że tak kwitnie. No właśnie niewiele robię, bo ja tylko podlewam. Podlewam od czasu do czasu, jak mi się przypomni, nawozem takim dla, do kwiatów kwitnących. I w zasadzie podlewam dość często, ale zawsze w małych ilościach daję tego nawozu. No jak mówię, jak pamiętam, to po prostu taką nakrętkę na konewkę dolewam i tak samo do innych kwiatów. Jak ogrodowy podlewam konewką, to też po prostu nakrętkę do, na konewkę i, i to nie zaszkodzi, a jakąś tam swoją moc ma, bo wiem, że w zeszłym roku już tak robiłam właśnie, nie pilno, bo to potem ja zapomnę, kiedy, kiedy dodawałam te, ten nawóz, to trzeba pamiętać co jaki czas, a ja zawsze albo nie mam czasu, albo zapomnę. Także dodaję to prawie do każdego, do każdego prawie podlewania, tak patrzę, bo jakiś bąk tutaj fruwa. Do każdego prawie podlewania dodaję taką małą nakrętkę i nie zaszkodzi to kwiatom, a widziałam w zeszłym roku, że te kwiaty rosły ładnie. I teraz w tygodniu był dwudziestego dokładnie maja, był dzień pszczoły. Ja widziałam takie zdjęcie pszczółki, która siedzi na takim o, o jednym, jedynym kwiatku na, na jakimś takim dużym terenie, taka biedna, i mówi: sadźcie dla mnie kwiaty, bo ja dla was zapalam rośliny. I tak sobie wymyśliłam, że skoro tu mam taki wolny kawałek ziemi, to też coś tu dla tych, dla tych pszczółek posieję dodatkowo. I tutaj, gdzie widać, że jest tak Ubita ta ziemia. Muszę ją właśnie, podlewałam i się ubiła. Muszę ją troszeczkę wzruszyć. Posiałam następne, następne aksamitki, jakiś tam inny gatunek, bo one będą bardzo ładnie potem kwitły właśnie do jesieni. Ale tam pod, przy samym płocie <laughs> są dwie malwy. Nie wiem, z zeszłego roku chyba zostały i tak rosną. To na razie niech rosną, zobaczymy, co z nich będzie. A tu posadziłam tą daturę czerwoną, którą kupiłam taką biedną w Aldim. A tu jest krzewuszka, kwitnie ładnie sobie na czerwono. Tak różowo, różowo, czerwono, bordowo. Hmm. Tutaj roślinki sobie rosną, ale słabo, bo no, pogoda nie sprzyja w tym roku. Dzisiaj znowu mamy siedemnaście stopni. E, tutaj jest ten e, ciemiernik, który zakwitł na wiosnę. No, ten kwiat jest niesamowity. Mnie, mnie po prostu ten kwiat, no tak już mówiłam wcześniej, tak zauroczył. One są zielone, no jak takie suszki. Po prostu są. Nic nie robię z nimi. Niech sobie będą na razie. E, tutaj, gdzie posadziłam wcześniej te mm, takie malutkie rosną, e, też właśnie aksamitki, to tam dalej, już bliżej tych kwiatów, które niedługo już będę wycinała, bo przekwitły, tylko niech się jeszcze wysieją. Posadziłam rząd e, e, słoneczników. Niech sobie już też rosną. Te wszystkie kwiaty muszą ze spokojem przekwitnąć i wtedy jak te wiosenne przekwitną, a to jest dziurawiec, tak jakby ktoś się zainteresował. I tam jest pełno pszczółek na nim. To jest właśnie to, co mówiłam przed chwilą. Na tych roślinkach, o, bąki, pszczółki. A jak zakwitnie budleja później, to są same motyle. Bo niby się mówi, że budleja to kwiat motyli. Także o, tutaj już zaczyna kwitnąć szałwia. Także przykwitną te kwiaty wiosenne, teraz zaraz ja będę wycinać, a, mm, a będą rosły te, te kolejne na jesień. Teraz, teraz jutro moja mama ma urodziny i przyjadą goście, więc tata tutaj ten swój ogródek to już wycacał. Żadnego zielska, nic w nim nie ma. A ja bym musiała tu jeszcze trochę przejść i poprawić, żeby nie było wstydu <laughs> przed rodziną. Także na dzień dzisiejszy pogoda jest jaka jest, słońce wyszło, za ciepło nie jest, ale założyłam bluzę i, i wejdę, żeby trochę, najgorszy jest dla mnie ten, ten skrzyp polny. No po prostu rośnie to wszędzie. Jak się chwilę zostawi, to zaraz jest tego pełno. Także zabieram się teraz, zanim Darek z tą korą przyjedzie, a pewnie to już będzie pod, pod wieczór. Trochę po, powykopuję tego skrzypu. I to pewnie Dzisiaj nic więcej nie zdążę zrobić. Jutro mamy gości, więc pewnie też nie bardzo. Potem będzie niedziela i następne prace od poniedziałku. I od poniedziałku zacznę walczyć tutaj z tym brzegiem, obrzeżem oczka, który jest zarośnięty tą hederą, tam ta górka. I może mi się uda tam przy płocie od sąsiadów też zrobić. Także cóż, zabieram się za robotę. A jeszcze tutaj rosną te moje roślinki, które siałam wiosną. Część z nich wykorzystałam już. Jak gołąb ładnie śpiewa po swojemu. Eee, słoneczniki już wykorzystałam. Wykorzystałam już aksamitki, tą da-, dalię cyniową. Tutaj jeszcze mam tą dalię wsadzoną. Tam są nemezje, celozje, jeszcze tam jakieś inne łubiny. I jeszcze sobie pomyślałam, bo zapomniałam kompletnie, że miałam taką rudbekię w zeszłym roku. I byłam, nie wiem czemu, ale wydawało mi się, że rudbekia to roślina wieloletnia. I ją przycięłam i zostawiłam w ziemi. I nie rośnie, nie rośnie, nie rośnie. Ja mówię, a dobra, kupię sobie i wsadzę i wsieję na nową. No i tutaj jest napisane roślina jednoroczna. Czyli ona z tych, z tych korzeni nie mogła mi puścić, mogła mi jedynie puścić z nasion, jeżeli by gdzieś się wysiały. Ale chyba się nie wysiały, bo nigdzie nie widzę. No i tak tutaj mam teraz sześć doniczek tej rudbeki. Jest troszeczkę późno, aczkolwiek na torebce jest napisane, że wysiew w maju. Nie, wysiew w marcu, w kwietniu. Także zobaczymy, czy to, czy to mi urośnie. Mam nadzieję, że urośnie jeszcze tam do jesieni zakwitnie. Ale wiecie co? To, co chciałam, to zrobiłam. Wszystko tutaj jest wypelone pięknie. I w sumie najgorszy był ten skrzyp polny. Nie było tak dużo wcale tego zielska, ale muszę Wam pokazać. Tutaj mam jedną kocimiętkę. Jest piękna, wielka i jest pełno owadów na niej. Tutaj wysiały mi się nagietki same. Pełno nagietków mam, także tutaj nie za bardzo nie peliłam między tymi nagietkami, bo jak one mi podrosną, to sobie je gdzieś poprzesadzam. Ale jeszcze, bo tam pójdę, teraz idę sobie chwilkę odpocząć na kawkę. Jak ten ptaczek tu ładnie mi śpiewa. Tu już mi tuwuła ładnie zakwitła. Żarnowiec na razie przekwita, ale tutaj mam drugą kocimiętkę. No ta jest po prostu przewielka. Nie wiedziałam nawet, nie zdawałam sobie sprawy, że te kocimiętki takie duże rosną. No a tutaj jest pampas, bardzo ładnie rośnie. I tamten drugi mniejszy. Kocimiętka jest po prostu cudowna.
Także jeszcze po kawce przyjdę tutaj. Przejdę się po tej korze, co trzeba będzie przerwać. Może gdzieś tam podsłaniam te rośliny bardziej. Także spotkamy się za chwilę. A tu jeszcze juki. Ciekawa jestem, jak w tym roku będą rosły, bo w zeszłym roku kiepsko, bo na wiosnę mi trochę przechorowały, a teraz są bardzo ładne, duże. No i ciekawa jestem, jak będą kwitły. No ale to niestety jeszcze trochę musimy poczekać. I co? No i goździki zaczynają kwitnąć. Goździki też są bardzo fajne, bo kwitną, kwitną, potem się je przytnie i znowu rosną. Tu już zaczęłam przycinać niektóre kwiaty. Tu na przykład była już jedna smagliczka, to ją całkiem przycięłam. Nie chcę tak wszystkiego naraz, bo się zrobi bardzo łyso w tym ogrodzie od razu, ale tu już smagliczka jedna przycięta. Tu już troszeczkę też przycięłam je od tej strony, gdzie posadziłam te mm, słoneczniki, żeby już trochę odsłonić właśnie tym słonecznikom. A zobaczcie, jak jest sucho, dopiero padał deszcz. I tutaj też już wycięłam sasanki dwie. Podsypałam wszystko obornikiem. No i teraz dobrze by było, żeby popadało. Jak nie popada, to trzeba będzie podlać trochę. Także ja idę na kawkę, przerwa. No to przyjechała kora. <laughs> Cały ogród sobie chyba nią wysypię teraz.
Słucham?
Cały ogród sobie nią wysypię teraz.
Wydaje mi się, że jest troszeczkę drobniejsza niż.
No jest drobniejsza, widzę już, że jest drobniejsza niż była ostatnio. Ale to i tak jest grubsza niż ta, która była, ta, która jest w sklepach, nie? Także tak to wygląda. Trzeba ją teraz schować do tej naszej tam szopki, do tego naszego pomieszczenia gospodarczego. Ja dzisiaj zdążyłam posprzątać sobie cały ogród, także jutro nie będzie wstydu przed gośćmi. Tak jak wspominałam wcześniej, za dużo tego zielska nie było. Tam po stronie, gdzie kora, praktycznie w ogóle. No, ptaszek znowu śpiewa tu ładnie. Także na dzisiaj tyle. Jeżeli komuś filmik się podoba, zapraszam do subskrybowania. Piszcie komentarze, łapki w górę i zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia.